Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Krzysztof Kaliszuk, wiceprezydent Zielonej Góry. Kłaniam się.
Witam pana, witam państwa serdecznie.
Jest okazja porozmawiać o tym, co się dzieje w mieście, ale zaczniemy od Sejmiku Lubuskiego. Zapewne pan oglądał ostatnie obrady. Tam była próba odwołania przewodniczącego Maciuszonka. Głównym argumentem opozycji było to, że pan przewodniczący nie zwołał grudniowej nadzwyczajnej sesji. Chodziło o zity, a zity to niezwykle ważna sprawa dla Zielonej Góry. Powinien stracić stanowisko pana zdaniem przewodniczący Maciuszonek?
No przede wszystkim pan przewodniczący Maciuszonek nie powinien łamać prawa. Nie? I natomiast konsekwencje no to są takie, jaką politycy podejmują. Można zrezygnować, można utrzymać poprzez większość rządzącą stanowisko.
A złamał prawo? Złamał prawo?
Ale, no ależ oczywiście, ależ oczywiście, no, ja, ja się dziwię, przysłuchując się tej e, całej sesji sejmiku, że jakby no, Platforma Obywatelska, która tak broniła pana przewodniczącego, e, cały czas twierdzi, że wszystko było zgodnie z prawem. No, no każdy, który, który cokolwiek ma wspólnego z e, działaniem w samorządach, czyli działaniem zgodnie z prawem, wie dobrze, że statut województwa jest niższego rzędu dokumentem niż ustawa, a ustawa o samorządzie mówi jasno, że w przypadku sejmiku województwa wystarczy wniosek o sesję nadzwyczajną złożony przez jedną czwartą radnych i w ciągu siedmiu dni przewodniczący sejmiku musi zwo- zwołać taką sesję. To, że w naszym statucie jest jeszcze zapis, który warunkuje to tym, czy to jest sprawa ważna, czy nie, jest niezgodny z ustawą.
Znaczy to jest tak miękki zapis generalnie, bo co jest sprawą ważną, kto będzie o tym decydował i co dla kogo jest ważne, prawda?
No ale, no ale ten zapis był od dwa tysiące trzynastego roku, niezgodny z ustawą o samorządzie. No, nikt wcześniej nie zarzucał tej niezgodności z prawem, ponieważ żaden z przewodniczących kolejnych nigdy tego prawa nie złamał. Natomiast no, teraz w sytuacji, gdy, gdy tak się stało, wojewoda zaskarżył statut województwa do W S A. No jestem święcie przekonany, że, że bardzo szybko ten wyrok będzie wydany i sejmik będzie musiał zmienić swój statut. I ciekawe, co wówczas Platforma powie. Że co, że, że sąd jest znów pisowski? No przecież, no nie, no, no na pewno.
Wymyśli się coś. Kreatywność przecież jest naszą cechą, naprawdę.
Jasne, jasne. Jasne, no ja, ja, ja już nie wchodzę w szczegóły, no. Jeżeli, jeżeli dla e, Platformy i koalicjantów e, sposób e, dysponowania czterema miliardami złotych w nowej perspektywie finansowej dla samorządów i innych jednostek jest sprawą błahą, bo tak stwierdzili, że to nie była sprawa ważna, no to ja winszuję. No ja uważam, że generalnie zarząd województwa boi się e, publicznie mówić, w jaki sposób dysponuje, e, głównie dla swoich, te środki.
A to może inaczej, panie prezydencie, może zarząd województwa mówi tak, to nasza kasa, te cztery miliardy, cztery miliardy złotych i nic wam do tego.
No tak, tak to, tak to mówiła pani marszałek przy, e, przy pośle Sługockim do nas samorządowców, do prezydenta Milewskiego i do prezydenta Kubickiego, że to jest kasa Platformy i nic nam do tego. Ale taka nie jest prawda. Taka nie jest prawda. Tak jak pieniądze unijne szczebla centralnego nie są pieniędzmi opcji rządzącej, w naszym kraju, tak też i środki, którymi dysponuje Urząd Marszałkowski, nie są środkami Platformy.
Dobrze, a pozostając przy pieniądzach, to Platforma też zaproponowała taki projekt zero procent na remont i budowę mieszkań. Poza tym chce przekazać dziesięć miliardów złotych samorządom na remont mieszkań komunalnych. Takim projektem gdzieś rzuca w tej kampanii wyborczej, która już się przecież rozpoczęła. Ja wiem, że będąc w opozycji można wszystko powiedzieć. Jak pan na to patrzy?
No jeśli, jeśli chodzi o ten projekt, który e, przewodniczący Tusk ogłosił, a więc zero procent, e, jeśli chodzi o oprocentowanie kredytów hipotecznych, no to, to, no to wszyscy eksperci, ekonomiści jakby to skrytykowali totalnie.
Kredyt.
No nie może być tak, że ktoś bierze pół miliona kredytu, a mniej więcej siedemset siedemdziesiąt tysięcy odsetek będzie spłacała reszta społeczeństwa, tylko dlatego, że, że wcześniej ktoś nie mógł wziąć tego kredytu lub później, lub jest za stary, czy, czy kiedykolwiek miał jakieś mieszkanie. No, no ten, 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 ten pomysł został już jakby gruntownie poddany krytyce ze strony wszystkich ekonomistów, także nie sądzę, żeby on mógł być wprowadzony i zresztą nie słyszałem, żeby za bardzo Platforma dalej epatowała szczegółowymi rozwiązaniami. Natomiast jeśli chodzi o wsparcie dla budownictwa komunalnego, ono jest rzeczywiście niezbędne i, i konieczne.
Tak.
Tylko ja, kiedy sprawuję tą funkcję już ponad szesnaście lat i przeżyliśmy osiem lat rządów Platformy i teraz ósmy rok rządów Prawa i Sprawiedliwości, no to ja za czasów Platformy nie widziałem tego typu dofinansowania do budownictwa komunalnego, jakie jest teraz. Ale żeby...
Było na zakup mieszkania dla młodych.
Nie, ale mówimy o komunalnym, o, o, o wsparcie, bo, bo mówi pan o wsparciu dla samorządów.
O budownictwie, okej. Okay. Dla samorządów, tak, tych dziesięciu miliardów.
No więc samorządy nie widziały tego typu dofinansowania, takie jakie jest teraz.
Mhm.
Żeby nie być gołosłownym, to na najbliższej sesji Rady Miasta będziemy wprowadzać do budżetu uzyskany od, od ministra rozwoju pana Waldemara Budy ponad sześćdziesiąt milionów złotych, które miasto Zielona Góra otrzymało na wybudowanie ponad dwustu mieszkań komunalnych. Mieszkania komunalne, które będą częściowo realizowane przez K T B S, częściowo przez S I M, a więc przy ulicy Anny Jagiellonki oraz przy, e, e, na osiedlu Ma-, Maz-, Mazurskim.
Mazurskim. Mhm.
I, te, I to jest poziom dofinansowania osiemdziesiąt pięć procent. E, takiego, no to jest, to jest potężne, to jest tylko piętnaście procent wkładu własnego miasta, a więc taki wkład, jaki normalnie przy środkach unijnych jest, czyli ten, ten, który mówimy najlepszy dla nas.
Bardzo wysoki.
osiemdziesiąt pięć procent dofinansowania daje nam ten rząd, ponad sześćdziesiąt milionów złotych. Tego typu, ten, tego typu i skala środków i poziom dofinansowania za czasów Platformy nie było. Ale no jeżeli chcą, jeżeli chcą utrzymać to, co robi dzisiaj rząd Prawa i Sprawiedliwości i podobny sposób finansować, to chwała, tylko żeby to przedstawili szczegóły, że to nie jest dziesięć, osiem czy piętnaście miliardów i też nie wiadomo w jakimś okresie, tylko ile samorząd będzie mógł otrzymać, jaką wysokość dofinansowania w stosunku do całych kosztów inwestycji. Czy to będzie osiemdziesiąt pięć procent tak jak teraz, Czy będzie jeszcze lepiej, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć.
No, pytanie brzmi, pytanie brzmi, czy, czy po wyborach, jeżeli Platforma by wygrała, czy by się nie wycofała z tego, bo mówię, będąc w opozycji można powiedzieć wszystko i można różne programy przedstawiać, prawda?
Znaczy, znaczy dzisiaj, dzisiaj samorządowcy muszą do każdej y, siły politycznej, która cokolwiek deklaruje, trzeba, będą, muszą jakby zadawać pytanie konkretnie ile, na co, w jakimś czasie. No i mam nadzieję, że tego typu informacje uzyskamy.
Tak.
My wiemy, co dzisiaj mamy.
Ile la...
Dzisiaj mamy ponad sześćdziesiąt milionów na ponad dwieście mieszkań, a więc to jest mniej więcej trzysta tysięcy złotych dofinansowania do jednego mieszkania i tylko piętnaście procent wkładu własnego.
Mieszkania będą w zasobie K T B S u, jak rozumiem.
W zasobie i K T B S u i S I M u, ale kierować będzie do nich miasto na podstawie listy kolejkowej, która jest stworzona, od lat prowadzona przez miasto.
Ile czasu? To jedno pytanie. Jakie pieniądze? To drugie pytanie. Trzecie pytanie, kiedy zakończą się prace przy ulicy Podgórnej? Jak długo potrwają? Utrudnienia są w tej chwili.
Ulica Podgórna właśnie jest częścią inwestycji, które na zlecenie miasta realizuje Z W I K, nasze wodociągi. Pozyskaliśmy wspólnie ponad czterdzieści milionów złotych z programu Centralnego Unijnego Ochrona i Środowisko, a więc P O I S I A. Z tego samego programu, gdzie mamy obwodnicę południową, z tego samego programu, gdzie mamy elektryczne autobusy, dostaliśmy też ponad czterdzieści milionów złotych na zagospodarowanie wód opadowych. Pamiętamy, jak przy ulewnych deszczach zalewa nam się Starówka, zalewa nam się całe miasto, zalewa się też e, e, Czerwieńsk czy, czy, czy Przylep, zalewa się Jędrzychów. I pierwszy etap tych inwestycji na kwotę prawie siedemdziesiąt milionów złotych netto, gdzie prawie pięćdziesiąt otrzymaliśmy właśnie z tego programu, jest właśnie w trakcie realizacji. Między innymi na ulicy Foluszowej, między innymi na, na Jędrzychowie, między innymi też w centrum miasta, to jest właśnie ulica Podgórna, ulica Zyty. Pod parkingiem miejskim budowany jest wielki zbiornik, który, który będzie, zbiornik wielki na wodę, który będzie przejmował tą wodę z okolicy właśnie Piaskowej, Zyty, Podgórnej i następnie rozsączał do ziemi po to, żeby nie zalewać reszty Starówki, nie zalewać też docelowo Przylepu i, i, i Czerwieńska.
Kolektor taki, tak? Burzowy. To ile czasu to potrwa?
No, pod, potrwa to myślę trzy miesiące, bo to jest w, trzy, w trzech etapach. Ten, w tej chwili mamy od ulicy, yy, można powiedzieć, od parkingu przy użyciu miasta do ronda. Później będziemy mieć od, te, od naszego parkingu do ulicy Piaskowej, potem od Piaskowej do Krótkiej, czyli na wysokości stacji krwiodawstwa zakończy się ta inwestycja i później pójdzie właśnie, w, zbierze te wody w kierunku parkingu, gdzie ten zbiornik będzie przy Urzędzie Miasta.
Mhm. Czyli do wakacji to potrwa.
Tak, do wakacji, a parking myślę, że częściowo jeszcze podczas wakacji, ponieważ tam no, to, to, to musi być jakby zrealizowane jednocześnie, żeby nam nie podmyło połowy parkingu.
Panie prezydencie, podobno jakaś kolejna walka o pieniądze dla Zielonej Góry. Dochodzą takie informacje, że jakaś, jakaś kolejna kasa na jakieś inwestycje ma spłynąć.
Pan był w Warszawie ostatnio i znowu się wybiera.
Tak, tak.
Co to będzie?
Dzisiaj, dzisiaj rano jeszcze miałem spotkanie z posłem Jerzym Materną. Ustaliliśmy harmonogram naszego środowego wyjazdu. Za tydzień dwudziestego drugiego marca będziemy w Warszawie. Chcemy być w czterech instytucjach. Najpierw e, taka bardzo ważna dla nas, e, symboliczna e, kwestia jakby doceniająca Zieloną Górę w tej perspektywie unijnej. Otóż jest szansa, że komitet monitorujący, gdzie przyjadą urzędnicy z Brukseli i cała czołówka naszego Ministerstwa Funduszy i Polityki Rozwoju, komitet monitorujący tego programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, który się kończy, to we wrześniu może się odbędzie w trakcie winobrania właśnie w Zielonej Górze, gdzie pokaże się miasto, które kompletnie wykorzystało centralne środki unijne w sposób naj, najlepszy w Polsce.
Mhm. Takim prymusem jesteśmy?
Tak, tak, tak. To jest pierwsze spotkanie. Właśnie mamy w ministerstwie umówić szczegóły tego komitetu monitorującego, wrześniowego, winobraniowego. No później chcemy w Ministerstwie Infrastruktury dalej lobbować za środkami na przebudowę wiaduktów na, na ulicy Zjednoczenia. To mamy też spo, spotkanie z dyrektorami. Później w N F O S U, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, e, tam rozmawiamy o tym, żeby do końca dwudziestego szóstego roku wybudować cały nowy system przetwarzania odpadów, po to, żeby nam nie groziły kary od dwudziestego siódmego roku, po to, żeby właśnie zagospodarowanie i mechaniczne, i biologiczne, i być może termiczne było e, powiązane, no i żeby po prostu, żebyśmy jak najmniejsze koszty ponosili zagospodarowaniem odpadów i jak, jak najmniej płacili kar i na zewnątrz.
Mhm. To inwestycje...
To jest, to jest inwestycja rzędu dwustu pięćdziesięciu milionów złotych.
To łącznie to ile tych pieniędzy może? To, to po prostu te miliony latają tak na prawo, lewo, że to...
<laughs> To nie, bo pan, bo pan, bo pan, doszliśmy do, do, dopiero do trzech czwartych naszych wizyty, bo na koniec dnia, na koniec dnia będziemy jeszcze w P K P P L K razem z panem posłem.
A już się pogubiłem, tak to.
Będziemy rozmawiać o tym, będziemy namawiać P K P, żeby było liderem tego bardziej inwestycyjnego część, część tej inwestycyjnej części naszej kolei aglomeracyjnej, ponieważ nasze lubuskie Trójmiasto, stowarzyszenie będzie składało wniosek w tym naborze najbliższym do Feniksa na nowych trzynaście przystanków i trzy centra przesiadkowe. Natomiast chcemy namówić P K P P L K, żeby równocześnie składało bardzo duży projekt na osiemset milionów i mamy nadzieję, że to będzie w partnerstwie z Urzędem Marszałkowskim na doprowadzenie kolei do lotniska w Babimoście, na nowy kolejny tor między tak bardzo brakujący między Czerwieńskim a Wysokim, na, na tak potrzebny tunel pod torami w Nowej Soli. No to już jest bardzo gruba inwestycja, około osiemset milionowa.
No inwestycje strategiczne, można powiedzieć, dla regionu.
Chcieliśmy, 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 chcieliśmy przed tym spotkaniem z panem posłem spotkać się z Urzędem Marszałkowskim, ale no nie mają czasu, mają ważniejsze tematy Szkoda, no pojedziemy do, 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 tam do P K P i będziemy rozmawiać z prezesami, mówiąc, że prawdopodobnie, tak jak to medialnie podczas naszego spotkania w interwencjach radia mówił pan radny i dyrektor Kotylak, że prawdopodobnie Urząd Marszałkowski wejdzie w ten, w to przedsięwzięcie, bo bardzo im zależy na, na tym, żeby nowy tor do lotniska został z Sulechowa doprowadzony i dalej szedł do Babimostu. No szkoda, że nie mają czasu porozmawiać z nami, bo byśmy mogli bardziej kompleksowo tą sprawę przedstawić. Mam nadzieję, że wreszcie się uda.
Oby się, oby się, oby się udało doprowadzić do końca, no bo inwestycje naprawdę zapowiadają się imponująco. Krzysztof Kaliszuk, wiceprezydent Zielonej Góry, był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.